Znajdujemy się na ekspozycji firmy KERA AWAK, spółka z o.o. Jest ze mną dyrektor zarządzający spółką, pan Krzysztof Nosal. No właśnie, dzień dobry. Czym zajmuje się wasza firma?
Jesteśmy polskim producentem z ponad 20-letnią historią. Produkujemy pasma świetlne, klapy oddymiające, wyłazy dachowe, klapy oddymiające z oddymianiem grawitacyjnym, czyli coś, co służy do ratowania ludzkiego życia w trakcie pożaru. Zajmujemy się tymi tematami od procesu projektowania poprzez produkcję, montaż do odbiorów strażackich włącznie.
No właśnie, a czy w dobie przenoszącego się sukcesywnie handlu do internetu warto jeszcze wystawiać się na takich targach stacjonarnych?
Powiem szczerze, że jeśli chodzi o naszą firmę, to samodzielnie wystawiamy się na targach budma w tym roku po raz pierwszy i mieliśmy takie dużo wątpliwości, czy faktycznie warto. Natomiast dzisiaj w drugim dniu targów mogę już potwierdzić, że jak najbardziej warto. Widać, że ludzie po czasach COVID-u w szczególności spragnieni są jednak tego kontaktu. Internet internetem, natomiast tradycyjny kontakt z klientem w dalszym ciągu to jest to, co gruntuje nie tylko normalne stosunki międzyludzkie, ale też gruntuje kontakty biznesowe i myślę, że mamy nadzieję, że po tych targach kilka fajnych tematów uda nam się dla potencjalnych nowych klientów zrobić.
Co was wyróżnia na tle konkurencji?
Wyróżnia nas kilka rzeczy. Produkt, który jest dobry jakościowo, przy myślę, że umiarkowanej cenie. Wyróżnia nas otwartość w stosunku do klienta. Staramy się rozwiązywać wszystkie problemy naszych klientów. Wyróżnia nas też młody, ambitny zespół, który pracuje na sukces całej firmy. Ludzie z otwartymi umysłami, z dużym doświadczeniem jednocześnie, chętni do realizowania wyzwań, no i do rozwoju firmy. Tym myślę zdobywamy, jesteśmy bardzo elastyczni i myślę, że tym zdobywamy wielu klientów.
No właśnie, a takie zagadnienie jak globalizacja biznesu, takie problemy jak wojna w Ukrainie, COVID, zerwane łańcuchy dostaw z tym związane. Jak radzicie sobie w tak trudnych i nowych okolicznościach?
Nie powiem, że było łatwo, zarówno w czasie COVID-u, jak i szczególnie teraz w okresie kryzysu związanego z konfliktem ukraińskim. Natomiast udało nam się w miarę dobrze W całej tej nowej sytuacji odnaleźć, może czasami kosztem zwiększonych zapasów magazynowych, ale też dzięki dywersyfikacji zaopatrzenia, dzięki temu, że prowadzimy nie tylko sprzedaż w kraju, ale też dosyć dużo eksportujemy, co w pewnych okresach pozwoliło nam bilansować zarówno i przychody, jak i przepływy pieniężne. Uważam, że udało nam się bardzo pozytywnie odnaleźć w tej całej niełatwej sytuacji i widzę też prognostyk na przyszłość, że też będzie dobrze.
No właśnie, czyli jakieś plany rozwojowe, perspektywy widzicie Państwo, tak?
Również te targi potwierdziły, że jest jak najbardziej pozytywny odbiór naszego produktu. Jest potencjał, który widzimy i na co dzień w pracy. I te targi też to potwierdziły w rynku europejskim. Jednak obecność na rynku europejskim, certyfikaty europejskie, normy zharmonizowane, które na dzień dzisiejszy obowiązują, pozwalają rozszerzyć ten rynek. Natomiast zarówno klienci są na nasze wyroby otwarci, a my oczywiście chętnie też pomożemy nie tylko w przypadku realizacji na terenie Polski, ale też jesteśmy obecni i chętnie będziemy jeszcze umacniać swoją pozycję, czy to na rynku ukraińskim, czy na Bałkanach, czy w Skandynawii, bądź też w Europie Zachodniej. Takie mamy plany. Perspektywa rysuje się dosyć pozytywnie.
Dziękuję bardzo. To był pan Krzysztof Nosal, dyrektor zarządzający spółką KERA AWAK. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani bardzo. Dziękuję.